Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam chińskie skarpety z domieszką wełny. Przychodzi to w ten sposób zapakowane, chociaż na zdjęciu jest to troszeczkę inaczej pokazane, no ale tak to jest. W moim przypadku kolor czarny. Jeśli chodzi o jakość wykonania, praktycznie nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń. Jeśli chodzi o skład, to w opisie mamy podane trzydzieści procent wełny, bawełna oraz kaszmir. No, prawdopodobnie wełna owcy, raczej nie kozy, bo to by wtedy było zbyt drogie, a to raczej do drogich nie należy. Jeśli chodzi o porównanie, mogę to porównać jedynie do skarpetek wojskowych z Wojska Polskiego z domieszką wełny, bo innych nie posiadam. No jakoś do tej pory wełna nie była mi potrzebna, ale może na starość już jest potrzebna, więc mam. To jest oczywiście nówka sztuka, mam na sobie taką samą drugą parę, więc trochę w nich pochodziłem, więc mogę coś co nieco już o tym opowiedzieć. Są rozciągliwe. Jest tylko taka jedna rozmiarówka, powiedzmy, która ma pasować na wiele rozmiarów. Podane jest to od trzydziestu ośmiu do czterdziestu sześciu. W moim przypadku skarpety powinny być rozmiar czterdzieści cztery i w moim przypadku pasują idealnie. Sądzę, że taki rozmiar trzydzieści osiem, może trzydzieści dziewięć, to te skarpety będą zbyt duże. I rozmiarówka na czterdzieści sześć to też nie sądzę, żeby się pasowała, raczej będą chyba za małe. No ale na czterdzieści cztery w moim przypadku jest to idealny rozmiar. Jeśli chodzi o grubość, to są one podobne właśnie do tych z Wojska Polskiego. Może minimalnie są cieńsze od tamtych, za to przynajmniej są krótsze. Tamte są bardzo długie, co mi nie za bardzo odpowiada. Akurat w moim przypadku te są idealne. Tak jakby były po prostu szyte na mój rozmiar. Chociaż ma to niby pasować na różne rozmiary. No ale jest to na tyle rozciągliwe, że raczej powinno pasować na jakieś tam nieco inne rozmiary nogi.
U góry mamy ściągacz, który jest taki, powiedzmy, delikatny, nie uwiera czy coś w tym rodzaju, nie ma jakichś odcisków, jest rozciągliwy, ale nic nie przeszkadza, więc jest w porządku. Pochodziłem trochę w nich i odczucia są takie, że praktycznie jest to to samo, co skarpetki z Wojska Polskiego. Minimalnie one się oczywiście różnią, właśnie trochę grubością, no i oczywiście długością, ale to nie o to chodzi. Czy tu rzeczywiście jest te trzydzieści procent wełny, to tego to ja nie mogę stwierdzić, ale sądzę, że skoro tamtych się mniej więcej, tamte zachowują się mniej więcej tak samo jak i te, no to sądzę, że tutaj jest dokładnie tak, jak Chińczyk opisał w opisie. A jaka jest rzeczywistość, no to tego nie wiem. Na razie ze skarpet jestem zadowolony. Tamte długie mi nie za bardzo pasują, a te krótsze są w porządku. Pochodziłem w nich i jest ok. Tu mam drugą parę, powiedzmy taką zapasową. Do wyboru jest chyba wiele różnych kolorów. Ja akurat sobie wybrałem czarny, bo akurat taki mi pasuje. Jak na razie z tego jestem zadowolony, więc to wiadomo, różne osoby różnie reagują na wełnę, więc czy komuś takie coś jest potrzebne i czy ktoś będzie się dobrze czuł w tym, to już jego sprawa. W moim przypadku jest wszystko w porządku. Nie są one jakoś mocno też drogie, więc można sobie nawet na próbę kupić i wypróbować. Jak będzie coś nie tak, no to mamy małą stratę, a nie dużą, a jak komuś nie pasuje chińska produkcja, zawsze może sobie zamówić gdzie indziej w odpowiednio wyższej kwocie. Dla mnie wystarczająco jest, że są takie. Te wojskowe były też chyba w podobnej cenie, czy coś takiego, no ale tamto długość mi nie pasowała. To znaczy wysokość tutaj, tu jest wysokość idealna, jakby dla mnie były szyte. No i mam nadzieję, że długo posłużą. Na razie z nimi się nic złego nie dzieje. A odpowiednio działają, czyli nawet jak są lekko wilgotne, to trochę grzeją. Polecam, jak kogoś takie coś interesuje. Dodatkowe informacje na ten temat będą podane pod spodem w opisie. Nie zostawiając komentarza pod filmem, przyczyniasz się do tego, że nie mam żadnej motywacji do nagrywania kolejnych filmów. Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.